Control żel i zdobienia ślubne. Ale to nie jest klasyczny kontrol, to jest szóstka. Nowa odsłona kultowej jedynki, e, czyli moi drodzy, z brokatem. Idealnie na sezon ślubny, e, więc zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego odcinka i pokażę Wam kilka fajnych patentów na szybkie ślubne zdobienia. Bazując na naszym doświadczeniu z Control jeden, czyli z Waszym ulubionym odcieniem nudziakowym, delikatnie wpadającym w różowe tony, stworzyliśmy to cudo błyszczące, perfekcyjnie iskrzące, czyli Control sześć Diamond. Mamy tutaj drobinki, które mają bardzo delikatne, chłodne, diamentowe iskierki, dzięki czemu będziecie mogli tworzyć przepiękne stylizacje, delikatnie romantyczne. Wystarczy często wybudować paznokieć jedną warstwą tego produktu i już macie gotową stylizację, na której top tylko jest wisienką na e, torcie. E, co bym chciała tutaj dodać z najważniejszych informacji, kochani? Jest to żel tiksotropowy, czyli możecie nim pracować techniką bez piłowania, dzięki czemu zaoszczędzacie ogromną ilość czasu. Zapraszam Was serdecznie do pracy na naszej modelce.
Mamy paznokcie przygotowane do uzupełnienia i jak widać na filmiku, e, wcześniej również położoną bazę Smart w odcieniu Crystal Clear. W tym momencie rozprowadzam cienką warstwę żelu Control sześć zero Diamond i już widzicie piękny błysk, po czym na mokrą warstwę zostawiam dodatkową porcję materiału w okolicach Apex i rozciągam wzdłuż paznokcia, dzięki czemu funkcja tiksotropii tego żelu spowoduje, że mm, cała powierzchnia będzie ze mną idealnie współpracowała, żel nie będzie zalewał mi skórek, a ja bardzo szybko wybuduję perfekcyjny łuk paznokcia, dzięki czemu również, e, czas mojej pracy, jak widzicie na filmiku, jest dosłownie błyskawiczny. Po utwardzeniu przemywam paznokieć cleanerem, delikatnie koryguję kształt, bo tutaj naprawdę wiele nie trzeba i ponownie nakładam cienką warstwę, ale tylko po to, by umiejscowić w niej ozdoby. I tak jak widzicie, układamy sobie cienkim pędzelkiem, e, hologramy w odcieniu opal. Delikatnie, niewiele, pokrywamy wszystko topem Ticky No Sticky, jest to top bez warstwy dyspersyjnej. On potrzebuje utwardzenia około sześćdziesiąt sekund i przechodzimy do wykonania zdobienia ślubnego. Mamy tutaj hybrydę w odcieniu Bedroom oraz żel w odcieniu White. Jest to żel, którym idealnie pracuje się właśnie na topie Ticky No Sticky. E, całość ponownie pokrywamy topem po to, by kolor i, e, białe linie zostały już, e, zatopione, a na wierzchu cienkim pędzelkiem Master Art o długości dziewięć milimetrów malujemy sobie ornamenty. Zobaczcie, zaczynam od postawienia kropek, po czym rozciągam je, tworząc, e, łodygę oraz wyostrzając listki w taki sposób, żeby, e, miały zdecydowanie lżejszy, e, efekt wizualny. To samo powtarzam z drugiej strony. E, no i będziemy mieli zdobienie gotowe. sześćdziesiąt sekund w lampce i tak oto prezentuje się efekt.
Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeżeli podobała Wam się dzisiejsza stylizacja, zostawcie łapkę w górę, czekamy na Wasze komentarze i serdecznie zapraszamy do subskrybowania naszego kanału.